Kiedy jeszcze byłem w brzuchu mamy, no to oni zaczęli pić i to tak się stało, że uszkodzili właśnie przez ten słuch, nie?
I urodziłeś się i y, od dziecka słabo słyszałeś?
Tak, od dziecka. To, to było tak, że lekarz jak, jak ją wyjęli z brzucha matki mnie, no i tam dwa dni nie mogli znaleźć u mnie przyczyny, na co jestem chory. Bo cały czas tam podobno płakałem i tak dalej. No i lekarz znalazł tą przyczynę, że do końca życia będę nie słyszał. No i jak mama i tata o tym się dowiedzieli, że będę niepełnosprawną osobą do końca życia, no to uciekli ze szpitala.
I zostawili cię.
Zostawili mnie w szpitalu, tak.
I później co się wydarzyło w twoim życiu? Jak wyglądało twoje dzieciństwo?
Mm. No dwa dni leżałem w szpitalu, bo nie wiedzieli, co zrobić, czy oddać mnie do domu dziecka, czy do rodziny zastępczej. Ale jednak babcia, czyli mama mojego taty, wzięła to na siebie, tą całą, całą sytuację, rzuciła swoją pracę, no i wzięła mnie pod swój dach.